Proszę Państwa, dzień dobry. Dziś jestem w wielkich emocjach, jeśli chodzi o kanapkę dnia, bo na warsztacie pojawiły się morskie potwory w osobie tych oto krewetek. Krewetki, towar nadal kontrowersyjny, nadal niepokojący szeregi polskich smakoszy, którzy lękają się, że te urocze maleństwa są w jakiś sposób okrutne, dzikie i mogą, nie wiem, no, być niesmaczne. Otóż są.
Otóż co jest, kurwa?
Marta, co ci się stało? Coś podejrzewam, że akurat ten kawałek został zarejestrowany.
Zostaw.
Spróbuj mi to gdzieś wykorzystać. Te cztery sery już za chwilę przysposobię do chleba fitness. Tym razem zdecydowałem się na chleb dla ludzi, którzy szczególnie... Coś podejrzewam, że akurat ten kawałek został zarejestrowany.
Zostaw.
Spróbuj mi to gdzieś wykorzystać. Greckiego jedzenia. Zapraszam, wspaniałe kanapki. O Jezu, teraz gryzę.
No bo myślał, że chomik jakiś.
Co świadczy, że ostatnie pół godziny mówiłem z jedzeniem w ryju. Okropne.
Chomik.
Coś podejrzewam, że akurat ten kawałek został zarejestrowany.
Zostaw.
Spróbuj mi to gdzieś wykorzystać.
Ale to dlatego, że mnie zawsze od gejów wyzywali, kurwa, koledzy.
Co ty mówisz? Mnie też bardzo wielu lat. To wiesz, no.
No może po kółko zwierzeń jakieś stworzyły teraz.
Marta,
Nie, ja nie, <laughs> mnie nie.
A ciebie...
ciebie nie brano za geja nigdy, Marta? Dziwne, bo jesteś taka dość kobieca, wiesz.
Dziwne.
Coś podejrzewam, że akurat ten kawałek został zarejestrowany.
Zostaw.
Spróbuj mi to gdzieś wykorzystać.